Cześć, witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie jak zawsze o tym, żeby subskrybować kanał. Nasz pojedynek z ekipą Obstawiamy trwa w najlepsze i dziś gramy rundę piątą. Gramy w eWinner, polskim legalnym bukmacherze, który zwraca kasę za pierwszy zakład, jeśli założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod filmem i oprócz tego wpiszecie kod promocyjny sto dziewięćdziesiąt V I P, tak jak na załączonym obrazku. Dodatkowo macie podwojenie drugiego i trzeciego depozytu do pięciuset złotych, więc trzy fajne bonusy na start. Obrót bonusami sześciokrotnie kurs dwa pięćdziesiąt i mogą to być kupony A K O. Zainteresowanych odsyłam do komentarza pod filmem. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładną ilość rund w meczu pomiędzy Team Liquid a Furią. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do dwudziestej drugiej, a wyniki będą ogłoszone na każdym kolejnym filmie. Wczoraj rund było sześćdziesiąt pięć i niestety nikt nie wskazał dokładnie tej liczby. Zaczynamy. Wczoraj zabrakło dwóch zabójstw Coldziry, aby rozliczyć singiel z pięknym kursem na plus, dzisiaj próbujemy dalej. Tym razem over zabójstw Nafa z Liquid, który od początku zmagań amerykańskiej formacji jest wielkim zaskoczeniem in plus. Być może jest to zasługa meczów online, gdzie Cave zawsze wypadał nieźle i na przestrzeni całej zawodowej kariery gracza wykręcał fajne liczby. Dzisiaj pojedynek na brazylijską formację. Furia, a więc bardzo niewygodny przeciwnik i patrząc pod kątem tego, co Liquid grał wczoraj na sto pięć czy w przegranym pojedynku ze Swole Patrol, zanosi się na mega wyrównane starcie. Linia na Nafa jest wciąż bardzo korzystna, dlatego warto spróbować jego overek. W dotychczasowych trzech meczach Kanadyjczyk wykręcał średnią ponad dwudziestu dwóch killi na mapę. Drugim typem będzie over innego zawodnika, tym razem występującego w MOUZ, Ropza. Dwudziestolatek aimowo jest najlepszym graczem popularnych myszek, co pokazują zresztą liczby. W ostatnim roku we wszystkich rozgrywkach wykręcał liczby kills per round na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt siedem i jako najmłodszy w drużynie prowadził ich do triumfów w kilku turniejach. Wczoraj w meczu z FaZe wykręcił linijkę sześćdziesięciu trzech fragów na trzech mapach. Dzisiaj, mimo że rywal teoretycznie słabszy, zdobycie trzydziestu pięciu fragów na dwóch pierwszych mapach nie powinno być problemem. O G nie pokazało jeszcze swojej całej gamy rozgrywek, bo mecz z Tylo należał do tych z rodzaju łatwych. Mamy nadzieję, że O G się postawi i przy tym Ropz będzie musiał dołożyć swoje. trzydzieści pięć fragów jak najbardziej w jego zasięgu. Dzięki za to, że oglądaliście ten film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. My pojedynkujemy się dalej z ekipą Obstawiamy. Dzisiaj runda piąta. Dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.